Patryk Kaczmarczyk na dzień przed ważeniem przed galą KSW 64, także oczywiste pytanie, jak idzie zbijanie tych ostatnich kilogramów, ile ci jeszcze zostało do limitu?
Zostało kilka kilogramów, a około 4, także nie jest wcale tak źle. Wydaje mi się, że na spokojnie to zrobię. Może jutro jakaś jedna wanna i powinno gładko wszystko zejść. Jestem troszkę zmęczony, ale to jest tak jak zawsze tak naprawdę. Oprócz tego, że czuję już delikatnie to zbijanie wagi, to mam bardzo pozytywne nastawienie i jestem mega, mega naładowany na tą walkę.
W takim razie jak przebiegały przygotowania, czy były jakieś problemy? Widzieliśmy również, że jeździłeś do Warszawskiego Centrum Atletyki na sparingi. Jak oceniasz te przygotowania w porównaniu z innymi?
Oceniam je bardzo dobrze. Przygotowałem się praktycznie bez żadnych tam większych kontuzji, bez żadnych utrudnień. Wydaje mi się, że zrobiłem w 100% to, co chciałem zrobić. Tak, były sparingi na WCA, ale główną robotę zrobiłem w Radomiu, w Radomskim Klubie Taekwondo pod okiem trenera Germana Anfinogenowa. W WCA zdarzyło mi się sparować i z Marianem Ziółkowskim, i z Sebastianem Przybyszem, wiadomo, to są naprawdę duże nazwiska. No ale mówię, główną robotę zrobiłem u siebie w Radomiu i mam nadzieję pokazać te nowe rzeczy, których się nauczyłem już w sobotę.
Na grupie MMA Świat zrobiliśmy ankietę i zapytaliśmy kibiców, na którą walkę najbardziej czekają. Jak myślisz, na czyją walkę kibice najbardziej czekają?
Znaczy ja słyszałem już o tym, tak, słyszałem, że to na naszą i to jest mega wyróżnienie, bo patrząc na tak naszprycowaną kartę gwiazdami, no to jest dla mnie naprawdę coś wielkiego, że taki chłopak jak ja, kurczę, który tak naprawdę pochodzę z małej wsi pod Radomiem, tak, jestem naprawdę w szoku, że to tak wszystko szybko poszło. No, ale tak patrząc na tą walkę z perspektywy sportowej, jestem bardzo pewny siebie i uważam, że zaprezentuję się, jeżeli zaprezentuję się w 100% tak dobrze jak w poprzednich walkach przed walką z Michałem Sobiechem, to bezproblemowo wygram tą walkę.
No jest to naprawdę bardzo imponujące. Poza tym jesteście też bardzo wysoko na karcie i czy jest to dla ciebie jakaś dodatkowa motywacja?
No tak, na pewno. Już w poprzedniej walce tak naprawdę byłem wysoko w karcie walk z Michałem Sobiechem i widzę, że organizacja KSW mnie docenia i stara się mnie promować i no bardzo za to dziękuję, bo to jest dla mnie też dużo, że mogę się pokazywać, a jeszcze nie jestem gdzieś tam w pierwszej czy drugiej walce, no tylko chyba w szóstej, tak? No także w szóstej od początku, chyba tak. Także to jest dla mnie mega, mega wyróżnienie.
Wspomniałeś o tym, że ta popularność wśród kibiców robi na tobie wrażenie. Ja chciałem zapytać trochę od drugiej strony, czy nie jest to pewnego rodzaju presja, bo jednak po tej walce z Michałem Sobiechem, która była bardzo dobrą walką, no kibice zdecydowanie oczekują tutaj fajerwerków w pojedynku z Robertem. Powiedz, czy nie odbierasz tego trochę tak, że jednak ta presja jest ze strony kibiców narzucana?
Zawsze jest jakaś presja tak naprawdę, czy walczyłem gdzieś na początku na amatorstwie, czy tutaj walczę, też jest presja, ale to jest bardzo, bardziej presja, którą ja narzucam sam sobie, bo nigdy nie patrzę na to, co ktoś chce mi narzucić, czy ja mam coś komuś udowadniać, bo nie na tym to polega. Ja świetnie się bawię, to jest to, co kocham, super na tym zarabiam, także kurczę, no czego chcieć więcej, więcej tak naprawdę. Jestem mega szczęśliwy z tym, co robię i presję to może mieć, tak jak gdzieś tu już kiedyś słyszałem, mama z chorym dzieckiem albo ktoś, kto musi ciężko pracować na to, żeby wyżywić rodzinę, a nie my wchodzący do klatki i tak naprawdę bawiący się tym sportem, bo tak naprawdę to nic tam poważnego nam się nie stanie, jest sędzia, jest lekarz, także wychodzimy, robimy robotę swoją, tak, to co mamy zrobić i świetnie się tym bawimy, <laughs> zarabiam z tego naprawdę dobre pieniądze, także nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
Porozmawiamy chwilę o twoim przeciwniku. Oczywiście nie powiesz to, jakie są jego słabe strony, które dostrzegasz, ale chciałem cię zapytać o mocne strony twojego przeciwnika, jakie ty widzisz, na co szczególnie będziesz musiał uważać.
No Robert jest zdecydowanie grapplerem, no wszystko musiałby się mega rozwinąć od tej ostatniej walki z Danielem Bażantem, Daniel chyba tak mają na imię, z Danielem Bażantem by się musiał jakoś mega rozwinąć, żeby poprawić tą stójkę. Każdy mówi, że się tak rozwinął, no ale sprawdzimy to już w sobotę. Ale zdecydowanie to jest zawodnik parterowy z solidnymi zapasami i głównie na to muszę uważać.
Jak myślisz, jak wiele się zmieniło od waszego ostatniego, to był amatorski, co prawda pojedynek, wygrałeś go, ale co się zmieniło? Myślisz, że jest to tak zwana przepaść?
Szczerze nie wiem, na pewno zmieniło się to, że wtedy Robert miał więcej włosów ode mnie, a teraz Robert jest łysy, ja mam więcej włosów od niego. Także <laughs> to się zmieniło na pewno, a co się zmieniło w naszym stylach, to na pewno... No w stylach to, tak naprawdę to nie wiem, ale no na pewno się rozwinęliśmy i sportowo, i mentalnie. Tak jak powiedziałem w jednym wywiadzie, wcześniej byliśmy chłopcami, a teraz jesteśmy już mężczyznami w tej walce, także to będzie zdecydowanie inna walka i tu nie wyjdziemy po prostu wygrać, tylko zrobić sobie krzywdę.
W jednym z wywiadów wcześniej stwierdziłeś, że nie jest to twój wymarzony pojedynek, że wolałbyś się bić z kimś z zagranicy i jest to tylko jeden z celów do pokonania. W takim razie jaki byłby dla ciebie taki wymarzony pojedynek?
Jak powiedziałem, że kiedyś w KSW byłby dla mnie wymarzonym rywalem Kleber Koike Erbst, który już nie walczy u nas w organizacji, tylko tam odnosi duże sukcesy w Rizin. Ale to nie o to chodziło, po prostu dla mnie nie chciałem po prostu bić się już z kolejnym Polakiem, chciałem mieć nastawienie takie, że biję się z kimś, z obcokrajowcem, też już wiadomo jak portale branżowe podchwycają te nagłówki, żeby mieć wyświetlenia później, no i tak to się potem rozniosło, no ale no faktycznie nie był to gdzieś rywal, którym się mega jarałem, ale już po tym face to face, gdzieś tam jak spotkaliśmy się na ostatniej gali KSW, to poczułem te emocje i dały mi one dużo większą motywację. Znaczy, tak naprawdę przygotowywałem się tak jak zawsze, czyli jakbym walczył z mistrzem świata i niczego nie chcę ujmować Robertowi ani nic w tym stylu, po prostu powiedziałem, że wolałbym walczyć z jakimś zawodnikiem z zagranicy.
Daniel Rutkowski zasilił waszą kategorię wagową. To będzie jego pierwsze starcie w Federacji KSW. Czy gdybyś dostał propozycję następnej walki z Danielem Rutkowskim, to czy przyjąłbyś tą walkę i czy uważasz, że jesteś gotów na takiego zawodnika, jakim jest Daniel?
Najpierw odpowiem na to, czy jestem gotów. Uważam, że jestem gotów, że jestem gotów walczyć z czołówką tej kategorii w organizacji KSW, a co do walki z Danielem, to ja uważam, to już mówiłem przed chwilą w wywiadzie, że nasza walka z Danielem ma sens, jeżeli albo gala odbywa się w Radomiu, albo jest ona w starciem o pas, bo inaczej tak naprawdę ta walka nie jest tak super interesująca. Jeżeli gala by odbywała się w Radomiu na nowo powstałej hali, jeżeli w ogóle powstanie, <laughs> bo już powstaje kilka lat i dalej jest różnie, ale no to odbiegając od tego tematu, to jeżeli będzie ta hala w Radomiu, no to takie starcie z Danielem pewnie by przyciągnęło bardzo dużą publikę. No i wiadomo, jeżeli by to było starcie o pas, to też raczej nie zastanawiam się, kto jest właścicielem tego pasa, tylko po prostu to biorę. A że z Danielem nie trenujemy razem, tak naprawdę to moglibyśmy się bez problemu bić, no ale na tą chwilę myślę, że ten pojedynek jest bez sensu. Niech Daniel wygra swoją następną walkę, niech w kolejnej walce wygra pas KSW. Życzę mu wszystkiego najlepszego, bo to świetny zawodnik i z naprawdę świetnymi umiejętnościami, także niech idzie swoją drogą. Ja będę szedł swoją, jeżeli nasze drogi się naprawdę tam przetną, że będziemy musieli się bić, no to będziemy się bić.
Na tej karcie walk KSW64 bije się również twój klubowy kolega Albert. Jak oceniasz jego przygotowania i kogo widzisz jako faworyta tego starcia? Pewnie powiesz, że Alberta, ale jakbyś mógł taką małą analizę przeprowadzić dla nas.
No Albert jest świetnym zawodnikiem, jest też świetnym człowiekiem. No kurczę, to jest gość, który tak naprawdę to był mój taki pierwszy, taki starszy kolega, menadżer można powiedzieć w MMA, gdzie on to prowadził mnie przez te pierwsze kroki, pomagał mi naprawdę na każdym kroku, czy to z dietą, czy z jak rozplanować treningi, czy ze sponsorami jakimiś. On to wszystko pomagał, czy walki mi ogarniał, to już nawet o tym nie powiem, co jest mega dużym plusem, jak jesteś takim młodym zawodnikiem i nikt się nie zna. No i co? No Albert jest bardzo dobrze przygotowany, jest w dobrej formie. Wydaje mi się, że jeżeli tam wyjdzie ten Albert z treningów, taki mocny, który będzie szedł naprzód i się bił, nie gdzieś tam gdzieś zostawi te swoje demony, które miał w ostatnich pojedynkach, że coś nie wychodziło, to wydaje mi się, że też było spowodowane robieniem bardzo dużej, bardzo dużej ilości kilogramów do kategorii 77, a teraz jest tak naprawdę świeży, ma jakieś tam ostatnie kilogramy do zbicia, których tak naprawdę, no śmieliśmy się, że na ten moment ma mniej do zbicia niż ja. Także no to jest już dużo jak na Alberta, bo zawsze zbijał ogromne ilości kilogramów. Jeżeli wyjdzie tam taki prawdziwy Albert Odzimkowski, no to zmiecie Radcliffe'a już w pierwszej rundzie.
Przypuśćmy, że wygrywasz najbliższy pojedynek. Myślisz, że wygrana nad Robertem już pozwoli ci ubiegać się o walkę mistrzowską, czy powinieneś stoczyć jeszcze kilka pojedynków, zanim o ten pas zaczniesz się ubiegać?
Szczerze nie wiem, nie myślę o tym tak naprawdę, bo nie wiem, czy jeszcze do końca roku zawalczę. To będzie moja trzecia walka w tym roku.
Także jeżeli wygram z Robertem, to będę się zastanawiał nad kolejnymi krokami. Myślę, że to już włodarze organizacji KSW będą się musieli pocić nad tym, co zaproponuje im mój menadżer.
Bardzo dobrze sobie radzisz, jeżeli chodzi o obowiązki medialne. A jak będziesz sobie radził z tak ogromną publiką, jaka będzie w Atlas Arenie, bo chyba pierwszy raz będziesz się bił przy tak dużej publice.
No zdecydowanie nigdy nie biłem się przy tam największą ilość osób, jaka była na hali, jak miałem walkę, to było może z 2,5 tysiąca. Także no to będzie duża przepaść, ale kurczę, może mnie to w jakiś sposób dotknie, nie wiem szczerze, nie wiem, ale wydaje mi się, że to będzie tak jak w poprzednich walkach, że po prostu będę miał klapki na oczach, będę widział tylko wyjście do walki, nawet tak szczerze nie odwracam się w stronę trybun, żeby tego nie widzieć, żeby mnie to w żadnym stopniu nie rozproszyło. Robię to, co lubię, robię to, co kocham, także wejdę tam, jak wejdę, jak zamkną się drzwi od klatki, to jestem pewien, że już będę się czuł swobodnie.
No to wszystko z naszej strony. Dziękujemy za dzisiaj. Możesz teraz pozdrowić swoich fanów, powiedzieć coś.
Dziękuję ślicznie Wam, że tu jesteście, że robicie ze mną wywiady i oglądajcie, wspierajcie już w tą sobotę. Damy Wam naprawdę niezapomniane widowisko.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.